Patrz. Czas ruszył. Do dzieła. Okej. Dobra, więc do walki? Lepiej uważaj. Narysuję kontur czarnym kolorem, jak zawsze. Zrobię go ciekawiej. Oczy, usta i wszystko maluję na różowo. Jaki słodki dinozaur. I prosto w nos. Ej, ty! Nie dotykaj mnie! I czas ucieka. Dobra, dobra. Musimy się zabrać do roboty. Narysuję niebieskie oczy i pomaluję wszystko na różowo. Muszę robić to ostrożnie. I odwracamy na drugą stronę. Bardzo ładny dinozaur. A mi wyszedł taki uroczy zwierzak. Czas minął. Raz, dwa, trzy. Pokazujemy. Mój jest taki słodki. Chyba żartujesz. A co z twoim? No twój jest śliczny. Proszę, oto twój cukierkowy dinozaur. Hurra! Zaraz zjem wszystkie lizaki. Wezmę trzy naraz. Opakowania są niepotrzebne. Jakie pyszne!
Yummy.
Uwielbiam czupa czupsy, chcesz? Pewnie. Ale fajne nagrody dostałyśmy.